Hej, odpowiadając na Wasze pytania, chciałybyśmy dzisiaj pokazać e, parę naszych prac, żebyście zobaczyli lepiej, e, jak rysują panie, które Wam sprzedają <laughs> artykuły. E, ja zacznę. E, miałyśmy przynieść szkicowniki, ale ja preferuję jednak pracę na pojedynczych arkuszach albo podobraziach. Zacznę od dwóch rysunków, bo raczej maluję, ale lubię czasami wrócić do ołówka, najlepiej na brązowym papierze, bo uwielbiam ten efekt. Tutaj jest e, rysunek e, rzeźby, fragmentu rzeźby i uwielbiam to rysować i to jest e, dobre rozwiązanie dla tych, którzy nie są dobrzy w rysowanie postaci i portretów, bo jakoś tak rzeźbę zawsze łatwiej <laughs> narysować. E, więc to jest jedna. Tutaj też troszeczkę inny, inny temat.
To jest moja ulubiona praca.
Czacha. E, to jest akurat, i to jest mega fajny produkt, e, wkłady do tego takiego grubego ołówka automatycznego z Koh-i-Noora, tak zwanego kubusia. I tu jest sepia, węgiel, trochę białej kredy i na brązowym papierze to wygląda naprawdę super.
Wybitnie.
Więc tu jest czacha, można uzyskać naprawdę fajny efekt. Dalej mamy y, martwe naturki, ponieważ to jest chyba mój ulubiony w sumie y, tematyka, motyw.
Motyw.
Mamy whisky, puste, żeby nie było, znalezione <laughs> gdzieś, ale tutaj e, starałam się troszeczkę pobawić kolorami, żeby były dosyć kontrastowe, żeby uzyskać fajne efekty i wydaje mi się, że całkiem mi się udało, więc tutaj mamy pierwszy, pierwszą pracę. Dalej mamy Tabasco. Również bardzo proste, taka klasyczna kompozycja, ale właśnie chciałam bardziej e, tutaj się pobawić kolorami, e, żeby wydobyć e, kontrasty i różnice między nimi. Dalej jedna z nowszych prac, jest to chyba pierwsza praca pastelami olejnymi po długiej przerwie.
Ale fajny tutaj papier.
Mhm. Papier chyba po prostu cięty własnoręcznie i tak można uzyskać <laughs> fajny, rustykalny, porwany efekt. Ale tutaj mamy śliweczki. Jak maluję martwe natury, to staram się malować z własnych kompozycji i samo ustawianie ich uwielbiam. Mm, niestety nie mam aż tak dużej kreatywności i wyobraźni, żeby niektóre rzeczy wymyślać, ale bardzo polecam ustawianie własnych kompozycji do martwych natur, bo wtedy też się uczymy i ćwiczymy oko i jest większa satysfakcja, bo praca jest w pełni nasza i nie korzystam z czyjegoś zdjęcia. To akurat jest z czyjegoś zdjęcia.
Mieć.
<laughs> A to jest żabka. I o właśnie, to była pierwsza praca pastelami, przepraszam, skłamałam, ale już pamiętam. Tło jest akrylami, bo szkoda mi było jeszcze zużyć tak dużo pasteli na tło, ale już się przełamuję. Mm, ale tak, bardzo lubię tą pracę i czeka na powieszenie u rodziców w pokoju. E, dalej mamy, tak, tutaj tak, e, głównym celem właśnie były, były kolory intensywne, kontrastowe i też ją bardzo lubię.
To jest moja druga ulubiona. Bardzo mi się podobają kolory.
I cienie wyszły, uważam, też bardzo fajne i malowanie szkła jest cholernie trudne, ale bardzo też satysfakcjonujące e, i jeśli dobrze wyjdzie, to efekt jest super.
Jest czym się chwalić wtedy.
Tutaj dwie prace w dosyć podobnej tematyce, stylistyce i kolorystyce. E, taka pani. Właśnie chciałam też e, troszeczkę bardziej kontrastowe kolory e, wykorzystać i też wykorzystać możliwość pasteli, które się super mieszają i no, i bardzo ją lubię. I przede wszystkim kolory to jest coś, co ja uwielbiam w pracach i zawsze staram się z tym e, troszeczkę bawić i eksperymentować. I tutaj najnowsza praca. Portret z profilu pani w bardzo też kolorowych ubraniach i chuście na głowie, również biżuteria. I starałam się wydobyć w jakiś tam sposób faktury i też właśnie pobawić się, się tym wszystkim i na pewno nie bać się zamalowywać tło i używać trochę bardziej kontrastowych kolorów do tego, bo wiem, że to jest jednak częsty problem, e, zwłaszcza dla początkujących, więc też się nie bójcie i używajcie mocnych kolorów do tła, bo to też wygląda wtedy bardzo fajnie.
Ja mam pytanie, czym zabezpieczasz pracę, o ile je zabezpieczasz? Bo mają taki glossy efekt.
Tak, e, ja je zabezpieczam, ponieważ pastele, których używam, to Sennelier, papier też jest Sennelier e, i e, również używam e, właśnie fiksatywy specjalnej do pasteli olejnych, ponieważ no, pastele olejne i pastele suche pracują w zupełnie inny sposób i potrzebują troszeczkę czegoś innego do zabezpieczenia ich, więc to jest właśnie specjalna fiksatywa przeznaczona do pasteli olejnych i ona nie dość, że zabezpiecza pracę, to właśnie nadaje jej ten fajny, trochę taki glossy efekt, który nie wiem, czy widać w kamerze, ale na żywo się dosyć rzuca w oczy i te prace wtedy są takie bardziej świetliste i, i się po prostu dużo lepiej prezentują, więc polecam, bo poza zabezpieczeniem pracy mm, również nadajemy jej fajnego wyglądu. E, no i to są wszystkie prace, które dzisiaj przyniosłam i które chciałam Wam pokazać. Em, no, mam nadzieję, że Wam się podoba. <laughs> A Ty? Pokażesz swoje?
Boże, ale ty jesteś charyzmatyczna. <laughs> To kontynuując, to jest mój szkicownik najnowszy w największym formacie, jeżeli chodzi o akwarelę. Wygląda... Gdzie jest początek? Nie, to nie jest początek, to jest początek. To tak, tych prac nie jest dużo, bo to jest szkicownik od kwietnia i troszeczkę akwarela, mimo wszystko więcej czasu zdecydowanie na nią poświęcam. To jest jedyna rzecz, która jest moim rysunkiem z tego wszystkiego, więc patrzymy tylko na to tutaj. Raczej jakiś prosty rysuneczek to był robiony inktensami między innymi, więc sobie testowałam te kredki, troszeczkę mieszałam, troszeczkę sobie się bawiłam. I tak, tutaj jest jedna z pierwszych prac. Tutaj jest bardzo nałożenie akwareli na gwasze, taka mieszanka troszeczkę, ale nawet kontury zostały właśnie wykonane akwarelą i gwaszem, więc to jest taki szkicownik typowo Akwarelowe.
To jest moja ulubiona, zdecydowanie.
Tą pracę lubię, tutaj testowałam Ocean Blue, bodajże Szmala i te efekty są po prostu dla mnie znakomite i chyba one robią największą robotę, a niekoniecznie mój kunszt, ale bardzo lubię tę postać. Tutaj też jest dużo, elemo- dużo elementów stylu, to są gwasze, bo najczęściej kiedy popełniam błąd w akwareli, bo się jeszcze dużo uczę, to po prostu bawię się gwaszem i w ten sposób sobie mieszam.
Ale kunszt też robi robotę, nie ujmuj sobie.
Tutaj taka typowa praca anime. W sumie ten szkicownik w większości to jest anime, ale postaram się dalej troszeczkę od tego odejść, ale ma to swój vibe. Tutaj wszystko akwarela, jakieś ewentualnie naklejki, które możecie zobaczyć, takie dodatkowe, aby troszeczkę zaintrygować. Tak, następnie w bardzo podobnym stylu, w bardzo podobnym okresie robione prace, też akwarela, tutaj chyba z tego co widzę to jest wszystko akwarela. No, dosyć specyficzne rzeczy tutaj tworzą. Tutaj jest pracka taka, przyklejona niestety, ale też na papierze akwarelowym, jakieś dodatki, próbnik, to taka raczej bardzo luźna, aby się jak najwięcej nauczyć. Tutaj praca też w pełni akwarelą, bardziej kontrastująca, ale też nawiąz- ja w sumie tylko postacie robię, mam wrażenie, bardzo rzadko y, pracuję w szkicowniku nad martwą naturą, najczęściej to robię na jakichś randomowych y, papierach, po prostu które chowam później do swojej teczki. A w szkicownikach raczej trzymam się postaci, ewentualnie jakichś zwierzaczków. Tutaj prace dwustronne, niezbyt udane, więc tego nie polecam. Nie uważam, że to jest najlepsze, co posiadam. I tutaj praca ze wczoraj. Tutaj też wszystko zabezpieczam, bo niestety nawet jeżeli coś zafiksuję w większości te prace, to ciemniejszy pigment może mi się odbić na drugą stronę i później ciężko będzie się tego pozbyć. No a tutaj jest najnowsza praca, też taka kinda anime i tutaj się tworzy. I to myślę wszystko. Ten szkicownik jest dosyć krótki, bo jest nowy, ale fajnie było Wam pokazać.
I czekamy na efekt końcowy ostatniej pracy. <laughs>